Cześć, siemano, z tej strony iTech, a to jest pierwszy odcineczek z naszej serii, która rozpoczątowuje, e, rozpocząć po prostu mm, nagrywanie na YouTube. Więc tak, dziś pokażę Wam, mm, jak używać FunnyGuilds. Wiem, że wiele osób ma z tym problem. Mm, czytałem na różnych forach, że niektórzy mają problem nawet z, mm, jak to się nazywa? Mm, ustawieniem różnych rzeczy, więc dziś pokażę, co wszystko można edytować. Oczywiście w następnym odcinku zajmiemy się Permission Bukkit, jak tworzyć grupy, jak dodawać permisje oraz Essential. Wiem, że wiele osób ma z tym problem, więc pokażemy, jak wszystko na początku zrobić. Dobrze, yy, dziś się zajmiemy FunnyGuilds. Jest to dosyć proste. Możemy wyłączyć. Tak. To będzie taki maratonik, może od razu tak na start maratonik, że co jakiś tam czas będą po prostu mm, poradniki pokazane łącznie z tymi grami. Yy, dobrze, a więc zaczynamy. FunnyGuilds, tak? Przechodzimy w FunnyGuilds, data, tu mamy player list. Yy, nie, to można wyłączyć, bo tu będzie, bo jak się wejdzie na serwer, to się pojawić jeszcze powinno resztę rzeczy. Dobra, config nas najbardziej interesuje. Mm, dobrze, więc w tym configu mm, możemy sobie ustawić tak. Przedmioty wymagane, czyli itemy dla gracza, jakie ma, jakie ma spełniać, mm, aby mógł założyć yy, gildię, oraz itemy z FunnyGuilds V I P, jakie itemy musi mieć V I P, żeby założyć. Można też yy, dodać mm, jeszcze, ja tu sobie skopiuję. E, można by po prostu dodać sobie takie coś i dodać tu jeszcze S V I P i tu wtedy items. E, e, items, na przykład S V I P, dwukropek i wypisujemy itemy, na przykład e, pięć e, diamond, czyli pięć diamentów. Można dodawać wiele takich e, rank, ile, tyle ile mamy rank na serwerze, które mają mieć mniej itemów na gildię, tyle dodajemy sobie tego. Ok, przejdźmy dalej. Tu możemy ustawić sobie um, koszt powiększenia gildii, czyli ile ma kosztować każdy poziom. Jest dziesięć poziomów, na przykład pierwszy osiem, kolejny poziom szesnaście. Możemy sobie to według siebie y, ustawić. Dobrze. Z tych ważniejszych de, y, tpu, y, rzeczy jeszcze możemy sobie ustawić y, Rank, yy, z jakim rankingiem rozpoczyna dana gildia. Na przykład możemy ustawić tysiąc, czyli tysiąc punktów ma, oraz możemy ustawić zero, czyli od zerowego zero punktów yy, i wtedy nabijają się wtedy punkty od samego początku. No, ale możemy ustawić pięćset, to według siebie. Wygląd znacznika to ustawiamy sobie według siebie. Tutaj symbole, jakim piszemy na tym w gildii, to jest do gildii normalnej, do sojuszniczej i do globalnej gildii. Dobrze, wygląd tagu osoby w gildii, czyli ustawiamy sobie jak będzie nad nickiem, nad nickiem swoim, ustawiamy wygląd tagu, jaki ma się wyświetlać do naszej gildii. Tu ustawiamy w gildii sojuszniczej, czyli jaki kolor nam się ma wyświetlać i innym graczom bez gildii. Oraz wygląd gildii neutralnej, czyli tu widzą wszyscy gracze bez, bez gildii i tak dalej. Tu ustawiamy sobie e, taba. Tu możemy według siebie wszystko edytować, a resztę nie ma. Nie ma co, bo tu już dalej, dalej jest MySQL, ale to się zajmiemy w innym poradniku. Więc to było na tyle. Tyle jest ustawiania, to nie jest nic trudnego, a na M P C Forum widziałem, że wiele osób ma problem z ustawieniem, że im coś nie działa. W razie jakichkolwiek pytań piszcie na privie, M P C, Lamok. Yy, więc do zobaczenia w kolejnym odcinku.